Tak, mamy do wygrania wolność i w sieci, i w mediach, abyśmy mogli jasno dzielić się swoimi poglądami i mówić o tym, co czujemy, jak myślimy i kim jesteśmy. Mamy w naszej przyszłości do wygrania, drodzy Państwo, wolność naszej ukochanej, suwerennej, niepodległej Rzeczpospolitej w ramach Unii Europejskiej. Ale tak, musimy tam się bić o naszą wolność i o naszą niepodległość, bo nikt z nas nie zapisywał się do parapaństwa, któremu na imię Unia Europejska. My chcemy, żeby Polska była Polską w ramach Unii Europejskiej. Moi kochani przyjaciele, drodzy widzowie, drodzy czytelnicy tygodnika Sieci. Ale musimy też z trwogą zastanowić się nad tym, że zaledwie 160 lat po hołdzie ruskim Rzeczpospolita zaczęła znikać z mapy świata i ostatecznie zniknęła na ponad wiek. Dlatego jako prezydent Polski bardzo proszę wszystkich Państwa o to, żebyśmy każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc, a ja gwarantuję, że będę ciężko pracował, żebyśmy dbali o naszą wolność, niepodległość, suwerenność Rzeczpospolitej, nasz rozwój i nasze ambicje.
Subskrybuj po więcej.